Frombork, miasto historii i innowacji. Można tam nie tylko w ślad za Mikołajem Kopernikiem oglądać nocne niebo i odkrywać nikomu nieznane ciała niebieskie, ale również spojrzeć na to urokliwe, niewielkie miasto z najstarszej w Polsce wieży wodnej, cudu szesnastowiecznej techniki. Miasto to potrafi zachęcić swoim urokiem do zwiedzania każdego. Wiem, bo sam niedawno, bo na początku sierpnia byłem. Posłuchajcie o Fromborku. We Fromborku na powierzchni siedmiu i pięćdziesięciu dziewięciu setnych kilometra kwadratowego mieszka dwa i pół tysiąca osób. Gęstość zaludnienia wynosi trzysta osiemnaście i dwie dziesiąte osoby na kilometr kwadratowy. Komar. A wysokość nad poziomem morza waha się od zera metrów przy, przy samym brzegu Zalewu Wiślanego do dwudziestu dwóch metrów na szczycie góry, no bardziej tego małego wzgórza katedralnego. Frombork położony jest na równinie warmińskiej nad brzegiem Zalewu Wiślanego na północy Wysoczyzny Elbląskiej, około trzynastu kilometrów w linii prostej od granicy z Rosją. Historycznie miasto leży na Warmii, administracyjnie w województwie warmińsko-mazurskim i powiecie braniewskim. We Fromborku znajduje się również morskie przejście graniczne. Pierwsze źródła wspominające o istnieniu miasteczka pomiędzy zalewem a wzgórzem pochodzą z tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego roku, jednak archeologia potwierdziła, że już wcześniej istniała tam niewielka osada, najprawdopodobniej rybacka.
Kiedy w tysiąc dwieście siedemdziesiątym piątym roku Prusowie doszczętnie i bezlitośnie spalili katedrę w Braniewie, biskup warmiński Henryk Fleming postanowił właśnie do Fromborka przenieść kapitułę i wybudować katedrę. W tysiąc trzysta dziesiątym Frombork otrzymał przywilej lokacyjny. Ówczesny kompleks osadniczy składał się z dwóch prawie całkowicie niezależnych od siebie części, o czym zaraz powiem. Z kompleksu na wzgórzu katedralnym i miasteczka nad brzegiem zalewu. Te dwie części administracyjnie połączono ze sobą dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Chociaż tu ze słowem niezależnych można by podyskutować, bo wiecie, biskupi i prości ludzie. Mieszkańcy trudnili się głównie rybołówstwem i rolnictwem. Powstawały też warsztaty rzemieślnicze, świadczące usługi głównie dla kanoników i służby kościelnej. Działali tam też piekarze, krawcy, piwowarzy i istniała gildia rybacka.
Moja gildia mnie potrzebuje!
Gildia to w przetłumaczeniu na obecny język taki klub, dyskoteka. W tysiąc czterysta czternastym, pomimo nowo wybudowanych zabezpieczeń, miasto zostało zdobyte przez wojska polskie. Następnie w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym Frombork najechali Krzyżacy, pomimo iż biskup warmiński był po ich stronie. Już rok później wzgórze katedralne zajęły oddziały czeskie w służbie króla Kazimierza Jagiellończyka. Po pokoju toruńskim z tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego Frombork wraz z całą Warmią wszedł w skład korony Królestwa Polskiego. Od tysiąc pięćset dziesiątego do swojej śmierci w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim we Fromborku mieszkał Mikołaj Kopernik. Zredagował tam swoje dzieło pod tytułem O obrotach sfer niebieskich, które diametralnie zmieniło ówczesne postrzeganie wszechświata. Chociaż do dziewiętnastego wieku znajdowało się na kościelnej czarnej liście, czyli było księgą zakazaną. Dzisiaj już takową nie jest, chociaż mimo to znajdują się jeszcze tacy, którzy myślą, że Ziemia jest płaska, a Mikołaj Kopernik to był taki stary piernik, co jadał cukierki, a dzieciom rozdawał same papierki. W tysiąc pięćset dwudziestym roku Frombork po raz kolejny zniszczyli Krzyżacy, ale nie opanowali wzgórza katedralnego. Około roku tysiąc pięćset czterdziestego pod miastem powstała pierwsza na Warmii huta szkła. Frombork na przestrzeni dziejów naprawdę nie miał lekko. Od tysiąc sześćset dwudziestego szóstego miasto okupowali Szwedzi. Zniszczyli oni miasto i ograbili skarbiec katedralny. Wywieźli do Szwecji wiele przechowywanych tam księgozbiorów, między innymi księgozbiór kopernikański. Komary. W połowie siedemnastego wieku miasto bardzo podupadło gospodarczo. Podczas potopu szwedzkiego król Karol Gustaw przyłączył Frombork do Szwecji. W tysiąc siedemset trzecim roku miasto strawił wielki pożar. Spłonęło praktycznie całe miasto, nietknięty został jedynie kościół farny.
Ewy Farny.
Już po pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim Frombork znalazł się w granicach Prus. No, te czasy dla Fromborka były, no co najmniej, no, żeby nie przeklinać, no, miasto po prostu dostało Na początku dziewiętnastego wieku Frombork już nawet nie był traktowany jak miasto, tylko jako biedna osada rybacka. Niewielkie ożywienie daje się zauważyć na przełomie lat trzydziestych i czterdziestych dziewiętnastego wieku, kiedy ponownie przeniesiono tam siedzibę biskupstwa. Pod koniec tego stulecia nastąpił rozwój turystyki. Wybudowano tak zwaną kolej nadzalewową przechodzącą przez Frombork. Frombork powoli się odradzał, ale do statusu kurortu wypoczynkowego, a nie stolicy Warmii i miejsca, gdzie tworzył jeden z najwybitniejszych astronomów w dziejach tej planety, okrągłej planety. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej, pomimo odrodzenia się Polski, Frombork cały czas leżał w Niemczech. Wrócił do Polski dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej. Ludność niemiecką przesiedlono wtedy do Niemiec, a we Fromborku mieszkali prawie sami Polacy. Niestety, po wojnie miasto było zniszczone w ponad osiemdziesięciu procentach. Między innymi dlatego, a także z powodu małej liczby mieszkańców, Frombork przestał być miastem. Pozbawiono go bowiem praw miejskich. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym podjęto decyzję o otwarciu tam Muzeum Mikołaja Kopernika, a dwa lata później udostępniono je mieszkańcom. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Frombork odzyskał prawa miejskie. Niedługo potem przeprowadzono odbudowę Fromborka w ramach operacji Związku Harcerstwa Polskiego pod tytułem Operacja tysiąc jeden Frombork. Była ona jednocześnie przygotowaniem miasta do pięćsetnej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika.
Na wzgórzu katedralnym we Fromborku, jak sama jego nazwa wskazuje, znajduje się zespół katedralny, którego głównym obiektem jest archikatedra pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i Świętego Andrzeja. Jest to gotycki kościół powstały w czternastym wieku na miejscu dawnej drewnianej świątyni, również pełniącej funkcję katedry. W katedrze jest pochowany Mikołaj Kopernik. Co ciekawe, jego grób odkryto tam dopiero w dwa tysiące piątym roku. W katedrze odnaleziono kilka trumien. Dokładne badania rekonstrukcji czaszki i inne, które nawet nie wiem na czym polegają, dały stuprocentową pewność, że to Mikołaj Kopernik. Obecnie w katedrze Kopernikowi wystawiono grobowiec z prawdziwego zdarzenia. Kiedy ja Frombork zwiedzałem, w katedrze akurat trwały prace remontowe i nie wiem, kiedy się skończą, ale nie mniej warto było zobaczyć ten zabytkowy kościół z grobem prawdopodobnie najsłynniejszego w dziejach astronoma Polaka. Na murach obronnych wzgórza katedralnego znajduje się wieża zwana Wieżą Kopernika. Kiedyś była niesłusznie uznawana za jego obserwatorium, ale dzisiaj wiemy, że była tylko jego mieszkaniem. Ale to i tak sporo mieszkać w murach obronnych katedry. Wracając, wieża powstała przed tysiąc czterysetnym rokiem jako jedna z najstarszych części obwarowań fromborskiej katedry. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym dziewiątym była wzmiankowana jako wieża mieszkalna, a w latach tysiąc pięćset cztery czterdzieści trzy należała do Mikołaja Kopernika.
Ja to się tylko zastanawiam, co by było, jakby tak nagle jakaś armia zaczęła nacierać na mój dom, dlatego że mieszkam w murach obronnych katedry. Druga z wież murów obronnych to wieża Radziejowskiego. Na jej parterze znajduje się planetarium. W wyższych kondygnacjach znajduje się wahadło Falcouta, czy jak tam to się nazwisko wymawia. Jest to przyrząd służący do ilustrowania ruchu obrotowego Ziemi. Twórca tego doświadczenia wykorzystał znany w fizyce fakt, że płaszczyzna wahań wahadła nie zmienia się w przestrzeni. Czyli gdyby Ziemia była nieruchoma, wahadło dokonywałoby swych wahań w płaszczyźnie nie zmieniającej położenia względem powierzchni Ziemi. Spokojnie, ja też się na fizyce nie znam i nie mam pojęcia, jakim cudem miałem piątkę na koniec siódmej klasy. Moglibyście teraz zapytać, a więc skąd ty to wiesz? Ano stąd, że na piętrze wieży Radziejowskiego znajduje się dokładny opis tego doświadczenia. W północnej części wzgórza katedralnego znajduje się dawny Pałac Biskupi, obecnie Muzeum Mikołaja Kopernika. Zostało ono założone już w tysiąc dziewięćset dwunastym roku przez kanonika Eugena Brachvogla. Ach, te niemieckie imiona. Nieważne. Muzeum ma w swojej kolekcji cztery tysiące czterysta eksponatów, dokładnie obrazujących życie Kopernika i przy okazji biskupów warmińskich, a także wykorzystanie astronomii w geodezji i nawigacji. Mógłbym wam teraz to zastosowanie przedstawić, ale nie przedstawię. Zapraszam do Fromborka. Już poza wzgórzem katedralnym, ale cały czas we Fromborku, znajduje się najstarsza w Polsce wieża wodna, będąca elementem tak zwanego kanału Kopernika. Kanał został zbudowany jeszcze w czasach Zakonu Krzyżackiego. Liczył prawie sześć kilometrów, a jego zadaniem było doprowadzenie do miasta słodkiej wody z rzeki Bałda. Przez wiele lat funkcjonował tam młyn wodny, a w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym zbudowano wieżę wodną, jak na tamte czasy jeden z najnowocześniejszych obiektów w całej Europie. Jej zadaniem było wpompowanie wody na jej szczyt za pomocą mosiężnego mechanizmu. Stamtąd dzięki zastosowaniu między innymi naczyń połączonych, tu znowu fizyka, woda była doprowadzana na fromborskie wzgórze i do kanonii zewnętrznych, leżących poza katedralnymi murami. Obecnie w wieży wodnej na parterze mieści się galeria cafe, a jej szczyt służy jako doskonały punkt widokowy. Dobrze z niej widać Mierzeję Wiślaną, a przy lepszej pogodzie nawet zabudowania leżącej na Mierzei Krynicy Morskiej. Mając lornetkę, którą można wypożyczyć na parterze, można też podglądać prace remontowe na dachu katedry. Przed katedrą oraz na rynku we Fromborku znajdują się pomniki odpowiednio Brzydkiego i Ładnego Kopernika. To znaczy, ja nie wiem, czy to są ich oficjalne nazwy. Tak nam pani w recepcji hotelowej powiedziała.
Co?
Postać Mikołaja Kopernika już wam przedstawiałem w odcinku o Toruniu, a więc nie będę się powtarzać.
Co roku we fromborskiej archikatedrze odbywa się Międzynarodowy Festiwal Muzyki Organowej organizowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Sam miałem okazję przesłuchać część takiego koncertu, bo kiedy taki się akurat kończył, kupowałem bilet na zwiedzanie katedry. Tutaj pozdrawiam mojego dobrego przyjaciela, Patryka B., znanego jako Patyk. Myślę, że dobrze wiemy, o kogo tutaj chodzi. Patyk, pozdrawiam cię, naprawdę spoko muzyka w twoim guście. We Fromborku rozgrywa się akcja znanej powieści dla młodzieży autorstwa nie mniej znanego autora, Zbigniewa Nienackiego. Powieść ta nosi tytuł Pan Samochodzik i tajemnice Fromborka. Polega ona na tym, że pan Samochodzik po przyjeździe z Francji dowiaduje się, że trzem muzeum zaproponowano zakup bardzo starych monet. Niektórzy twierdzą, że pochodzą one z kradzieży. W celu rozwikłania zagadki pan Samochodzik udaje się do Fromborka, gdzie spotyka znanego handlarza antykami, a jednocześnie złodzieja. Zakończenia wam nie podam, proponuję przeczytać. I na koniec jeszcze taka praktyczna porada. Jeżeli planujecie wybrać się do Fromborskiego Planetarium, to słusznie planujecie, bo naprawdę warto. Seanse odbywają się o stałych godzinach. Ostatni o bodajże szesnastej trzydzieści. Jeśli chcecie wybrać się tam w godzinach popołudniowych, to albo kupcie bilety z kilkugodzinnym wyprzedzeniem, albo tak jak ja, zmieńcie plany i idźcie do planetarium rano. Pierwszy seans bodajże o dziewiątej pięćdziesiąt. Podając godziny seansów, miałem na myśli oczywiście sezon letni. Frombork jest naszpikowany zabytkami, jak mój basen glonami, a więc wszyscy wiemy, że warto go odwiedzić. Kiedyś najważniejsze miasto na Warmii. Dzisiaj jeden z obowiązkowych punktów na mapie Polski dla każdego fana polskiej turystyki. Na przykład dla mnie, ale ja tam już byłem. Nawet jeśli w katedrze trwają prace remontowe, które kiedyś w końcu muszą się skończyć. Ale póki co pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę i suba, żeby nie ominęły was kolejne odcinki. Pozdrawiamy was bardzo gorąco, za kamerą starszy operator kamery Sewę oraz no, na nowo przyjęty młodszy operator kamery Dex. Trzymajcie się ciepło, cześć i widzimy się już w kolejnym odcinku o Elblągu. Teraz idziemy na frytki.
Dobra.